Teraz jesteśmy na ogrodzie i pamiętajcie, Ursynów, okolice ulicy Puławskiej. I jak ogród, jak ogród?
No, ogród, tak jak i wszystko w tej posiadłości, świetny, piękny, fantastyczny. Mamy zresztą fantastyczną pogodę, żeby wam pokazać. Czyli tak, samo wyjście na ogród i z basenu, i z domu, i płynnie przechodzimy. Mamy świetną altanę na bardzo wysokim poziomie wykonany grill. Każda płyteczka, każdy element jest po prostu, no, przykuwa naszą uwagę. Mamy saunę, mamy fajną drewutnię, mamy oczko wodne z fantastyczną kaskadą. No dzisiaj akurat to jest, bo byśmy wam chętnie pokazali, ale jest to w trakcie konserwacji. Mamy też taki element jak
Kojec dla psa.
no właśnie, dzięki, bez ciebie bym sobie nie dał rady. To zwykły kojec, dlatego może się tak zatrzymałem, bo no kojec ma ze 30 metrów kwadratowych, także możemy tu nawet hodowlę psiaków założyć. No i wjazd na posesję. Piękna, gustowna kostka granitowa.
Dokładnie. I ta droga nie jest prosta, jak znamy z ulic, tylko jest ładna, taka eska, więc to fajnie wszystko się wkomponuje, w kształty rabatek się wkomponuje, więc to jest prawdziwy ogród ze smakiem. I pamiętajcie, zbudować ogród to nie jest problem, pielęgnować ten ogród to jest dopiero wyzwanie, a tutaj widać, że właściciele, gospodarze wkładają bardzo dużo pracy, bo ogród jest utrzymany na bardzo wysokim poziomie. I też jeszcze zwróćcie uwagę, że przed domem jeszcze jest małe miejsce jedno do zagospodarowania. Można sobie jakąś bardzo ładną fontannę posadzić. No i tak jak Jacek wspominał, kostka granitowa, no pięknie to wszystko współgra.
Tak, dokładnie. I tutaj Piotr jako fachowiec zwrócił mi uwagę, mówi, popatrz na ten klon. On ma, mówi, ze 35 lat, nie? Nie wiem, skąd on ma tą wiedzę. A znaczy, ja wiem, skąd ma tą wiedzę. W każdym razie to wszystko tu jest, tak? Czyli ten ogród jest stworzony, ten ogród jest uformowany i co najważniejsze, to wszystko jest na bardzo wysokim poziomie.
Dokładnie. Pięknych roślin nie brakuje, są magnolie, platany, sosna himalajska, bukszpany, hortensje, laurowiśnie, dużo jałowców, tui, więc naprawdę wszystko super. No i też ładny żywopłot wokół posesji. To co? Nic tylko zapraszać. Ursynów, niedaleko ulicy Puławskiej. Zapraszam na prezentację.
Tak, zapraszamy serdecznie, naprawdę warto.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć.